Das Wort des Tages. Słowo dnia. W tej serii odkrywamy nowe niemieckie słowa w praktyczny sposób. Każdy odcinek to jeden rzeczownik i dopasowany czasownik razem z przykładami zdań, które pomogą Wam w codziennym użyciu języka. Przejdźmy do dzisiejszego słowa. Das Ziel. Das Ziel. Cel. Das Ziel. Czasownik. Erreichen. Erreichen. Osiągać. Das Ziel. Erreichen. Przykład użycia z rzeczownikiem das Ziel. Das Ziel braucht einen Plan. Ten cel potrzebuje planu. Powtórz. Das Ziel braucht einen Plan. Mein Bruder hat viele Ziele im Leben. Mój brat ma wiele celów w życiu. Powtórz. Mein Bruder hat viele Ziele im Leben. Przykład użycia z czasownikiem erreichen. Ich erreiche bald mein Ziel. Osiągnę wkrótce mój cel. Powtórz. Ich erreiche bald mein Ziel. Wir können das Ziel erreichen. Możemy osiągnąć ten cel. Powtórz. Wir können das Ziel erreichen. To już wszystko na dziś w naszej serii Słowo Dnia. Napiszcie w komentarzu swoje zdania z użyciem dzisiejszych słów. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia następnym razem. Tschüss!